Hej, jak to jest z tym styropianem? Drogo, no bo drogo. Jak sobie zobaczę na ceny styropianu sprzed dwóch, trzech lat, to to, co teraz płacimy, to jest jakaś masakra. No ale trudno, tak jest na całym świecie, nie tylko u nas. Trzeba z tym jakoś żyć. Ale skłoniło mnie to do, do przemyślenia jednej rzeczy i zaraz Wam o tym wszystkim wszystko powiem. No oczywiście jakby gra, styropian grafitowy czy styropian biały jest obecny już od wielu lat. Grafit jest taką jakby nowością, aczkolwiek nie wiem, czy taką nowością, bo rodzice z dziesięć dwanaście lat temu już ocieplali grafitem dom, bo był. No i generalnie ja myślałem, że jakby nie, nie brałem pod uwagę w ogóle żadnego innego, żadnego innego rozwiązania niż grafit, no bo, bo cieplejszy, bo lepsza lambda, bo to wszystko będzie fajniejsze. No i sam tutaj na dół, na, na posadzkę w dużym pokoju i w ogóle na parterze, oprócz garażu, dałem styropian grafitowy. No stwierdziłem, że to będzie tam zero trzydzieści jeden chyba lambda wyszła, więc bardzo fajnie, będzie git. No ale przyszło co do zamówienia styropianu na elewację. No i lekkie zdziwienie. Termin realizacji cztery do ośmiu tygodni, bez gwarancji, że to będzie w ten sposób i bez gwarancji ceny. I to po różnych hurtowniach internetowych sobie patrzyłem i też po lokalnych się dowiadywałem. No i mówię, o kurde, coś jest nie halo. No i ktoś mi rzucił temat, weź se biały, dobry biały jest tak jak dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa centymetry grafitu. Mówię, no ja tak mało wierzę takie, w takie, takie zdania, takie zapewnienia, więc stwierdziłem, znajdę to. No i poszukałem sobie troszkę po internecie, jak to rzeczywiście jest. No, stwierdziłem, że jakoś sobie to matematycznie obliczę, wzory na to są, przenikalność przegrody cieplnej i znalazłem. Znalazłem takie informacje na wzory na to, tak? Jeden to jest czysto fizyczny, drugi to jest taki właśnie do obliczania przegród właśnie w domach czy tam w budynkach, dotyczy jakiś tam stopni dni. No i słuchajcie, i policzyłem, jak to wszystko wygląda na dwa różne sposoby. Wyszły podobnie, od razu Wam powiem, więc sądzę, że to będzie dosyć dobre wyliczenie. I od razu zaznaczę, że to jest wyliczenie moje jest dla grzania pompą ciepła. To będzie istotne, później o tym jeszcze powiem. Albo dla grzania prądem jeden do jeden, jakimś tam, nie wiem, piecem elektrycznym czy czymkolwiek, ale na pewno chodzi o to, o elektryczność, bo nie potra-, nie, nie potrafię tego przeliczyć na gaz, chyba że ktoś sobie potrafi, to sobie później przeliczy. Eee, więc słuchajcie, ja stanąłem przed wyborem styropian dwadzieścia, eee, do wyboru albo grafit o lambdzie zero trzydzieści trzy, dwa, jeden, w zależności jaki tam się wzięło, oczywiście każde mniejsze lambda to o tyle drożej, eee, lub biały mm, od ręki praktycznie w dobrej cenie, eee, lepszej niż na internecie, eee, zero trzydzieści osiem E P S siedemdziesiąt, tak się nazywał. Tu lokalny, tam może nie lokalny, ale w okolicy tam stu kilometrów był producent, więc miałem i tak porównałem i mówię, no kurde, trochę mi to wyszło różnicy. No i słuchajcie teraz, zobaczcie ile.
Słuchajcie, pierwsze co, to metodą lambdy. Jest taki, lambdy, no tak sobie to nazwałem, jest taki wzór, mówi o tym, że jakby ta strata, strata energii jest to przenikalność przegrody U P razy, razy, razy powierzchnia w metrach kwadratowych tej przegrody i razy delta T, czyli zmiana temperatury, różnica temperatury. W tym przypadku jeśli chodzi o temperaturę zewnętrzną na dworze i temperaturę wewnątrz domu. Znalazłem w internecie, pisali, że to o Jezus będzie stracił pięćset watów dziennie na, na, na znanym forum żółtym, którego wszyscy odradzają i w sumie to, w sumie to mają rację, bo tam wyliczyli, że dziennie ktoś jeśli weźmie słabszy styropian, biały styropian w stosunku do czarnego, to będzie tracił pięćset watów dziennie. No i rzeczywiście tylko porównali styropian zero czterdzieści pięć do styropianu zero trzydzieści i to przy temperaturze non-stop na dworze minus dwadzieścia. No i w taki sposób rzeczywiście to wyszło, a teraz yy, wróćmy do tego, jak to powinno być naprawdę. Założyłem średnią temperaturę trzy i pół stopnia w, w okresie od października do marca, czyli takim powiedzmy okresie grzewczym, pół roku. Bo taką znalazłem historię, historyczne dane temperatury dla Wrocławia, to trzeba też sobie wziąć, bo na pewno dla Suwałek, Suwałk czy dla Zakopanego będzie to inna. No i tak sobie według tego wzoru, który mówiłem, czyli przenikalność przegrody razy powierzchnia w kwadratach, w metrach kwadratowych i, i zmiana, i różnica temperatur. Dla, ja wziąłem sobie różnicę temperatur, znaczy dla temperatury w domu dwadzieścia jeden i pół stopnia, powierzchnia ścian do ocieplenia dwieście metrów kwadratowych i porównywałem dwa styropiany, zero, grafit o zero trzydzieści trzy i biały zero trzydzieści osiem. I tak, u przegrody, to sobie wziąłem z kalkulatorów na internecie, jakieś tam na termoorganice, czy gdzieś tam idzie i zawsze wychodzi tak samo. U przegrody z styropianem grafitowym zero trzydzieści trzy to wychodzi zero czternaście piętnaście, a z białym wychodzi zero piętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Przypominam, zero chyba dwa to są teraz aktualne normy, więc wszystko to się ładnie mieści. I teraz tak, dla średniej temperatury trzy i pół stopnia dla Wrocławia, tak sobie to przeliczyłem i z danych historycznych. Wychodzi, że tak, w godzinę sześć watów, w dzień półtora kilowata i w ujęciu rocznym, czyli przez sto osiemdziesiąt dni, tyle co jest okres grzewczy, tą temperaturę też brałem, czyli przez pół roku. Różnica między tymi dwoma styropianami będzie taka, że na białym styropianie stracę, znaczy przez ścianę ucieknie mi jakby dwieście siedemdziesiąt dziewięć do dwieście osiemdziesiąt kilowatów, to jest W, powinno być K W na rok. Czyli dwieście osiemdziesiąt kilowatów rocznie stracę, zastosując ten jakby biały styropian. Drugą metodę znalazłem teraz. Z, uży-, z, z użyciem Stopniodni grzania. Tak wyczytałem, że to jakiś taki fajny wzorek jest, gdzie to wychodzi tak, że to jest zero przecinek zero dwadzieścia cztery, tego nie wiem dlaczego, ale tak jest we wzorze. Razy liczba stopniodni grzania. Dla Wrocławia znalazłem liczbę dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt siedem. Tylko to są dane z dwa tysiące dziesiątego albo jedenastego roku. Nowszych nie ma po prostu, a to się dosyć ciężko liczy, a taki w opracowaniu jakimś naukowym znalazłem. Sądzę, że teraz będzie troszkę nawet cieplej w niektóre lata. E, dobra, to stopniodni grzania dla Wrocławia. Średnia dla Polski to jest około chyba trzy tysiące wyszło, czy tam trzy, dwa dziewięćset. E, I teraz tak, e, czyli te stopniodni, liczba stopniodni grzania w roku, U, czyli współczynnik przenikania ciepła przez przegrodę, czyli ścianę zewnętrzną, no to już mamy tutaj ten obliczony u góry i powierzchnia przegrody, czyli te dwieście metrów. No i tą oto metodą wyszło mi tak, że zastosowując, stosując styropian zero trzydzieści trzy grafit, stracę rocznie powiedzmy tam tysiąc dziewięćset kilowatów przez tą przegrodę, a stosując biały stracę dwa tysiące sto czterdzieści jeden kilowatów, czyli różnica wychodzi dwieście czterdzieści jeden kilowatów. Znowu tutaj źle napisałem, K W na rok, czyli dwieście czterdzieści jeden, tutaj wychodzi dwieście osiemdziesiąt. W miarę zbliżone te liczby, ale stwierdziłem, że do porównania. No i słuchajcie, no i to jest tyle kilowatów rocznie. I to można sobie już łatwo obliczyć. Nie wiem, jak to na gaz przeliczyć. Jeśli ktoś potrafi, to proszę bardzo. Czyli przyjmując na przykład sobie teraz złotóweczkę za jeden kilowat energii, yy, oznacza to, no ja biorę średnią cenę, która może w następnych latach być, tak? Teraz jest około siedemdziesięciu osiemdziesięciu groszy, dziewięćdziesięciu, ciężko mi powiedzieć, bo to różne opłaty są. No ale przyjąłem złotówkę, dla, czyli jakby zawyżyłem to. No i w tym przypadku tracimy dwieście osiemdziesiąt, tym dwieście czterdzieści rocznie, tak? Na tym yy, jakby różnicy, yy, stosując styropian biały. I teraz tak, z ceny z wczoraj są tak, na najtaniej znalazłem Yetiko zero trzydzieści trzy grafit, metr kwadratowy dziewięćdziesiąt trzy złote, sto czterdzieści za paczkę. I najtaniej znalazłem genderkę białą zero trzydzieści osiem, siedemdziesiąt złotych za metr kwadratowy wychodziło, sto sześć za paczkę. No i teraz różnica na paczce jest taka, na dwustu metrach kwadratowych cztery i pół tysiąca złotych w zakupie z tego styropianu. Tak przyjmując, jeden kilowat energii w następnych latach będzie złotówka, to okres zwrotu przy ogrzewaniu elektrycz-, elektrycznym, zwykłym jeden do jeden, tak, jest to szesnaście lat. Te, ta strata dwieście czterdzieści, znaczy ja to liczyłem chyba do dwustu osiemdziesięciu tutaj.
To jest tutaj. I wychodzi na to, że szesnaście lat będzie zwracała się ta inwestycja w cieplejszy styropian o tej lambdzie lub można tak powiedzieć, że to, co zaoszczędziliście na kupując tańszy styropian, wydacie na ogrzewanie przez szesnaście lat więcej będziecie płacić. No ale stosując już pompę ciepła, która ma C O P trzy, będzie to już czterdzieści osiem lat. czterdzieści osiem lat. Przez prawie pięćdziesiąt lat yy, będzie wam się zwracał, yy, zwracała inwestycja w cieplejszy styropian, tak? I przy tym drugim wzorze wychodzi tam osiemnaście i pięćdziesiąt sześć lat, tak? To jest po cenach tutaj takich, co są aktualne w internecie. Ja chciałem kupić grafit, wszędzie były ceny minimum takie. Niestety nie był dostępny. Między cztery a osiem tygodni trzeba było oczekiwać bez gwarancji tego, że będzie. Udało mi się kupić biały styropian zero trzydzieści osiem i jeszcze taniej niż tutaj. U mnie ta różnica wychodziła z siedemdziesiąt lat. sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt lat. No i słuchajcie. I teraz pomyślcie, siedemdziesiąt lat. Przez tyle czasu będzie się, się wam zwracało w, oczywiście według teorii, według tych wzorów, które mogą mieć pewne przekłamania, jakby nie, nic nie jest idealne, nie możecie tego zakładać, że to będzie tak w każdym przypadku, ale no w jak, jakieś porównania trzeba mieć, tak? Ktoś, kto mówi, że styropian grafitowy jest lepszy, z, z czegoś to musi wynikać, tak? Ja pytam, z czego to wynika, że jest lepszy? I okej, lepsza lambda, ale to są realne wyliczenia, które moim zdaniem przynajmniej w osiemdziesięciu procentach pokrywają się z rzeczywistością, a to już jest dużo, no bo to wiadomo, że to są jakieś tam, jakieś tam tylko cyferki na papierku, w rzeczywistości może być różnie, aczkolwiek zakładam, że klimat nam się ociepla, no to może być tylko, tylko lepiej. No i słuchajcie, czy ta różnica, te, te, te pieniądze i ten okres zwrotu jest wart przy teraz, przy tych cenach, przy tych cenach materiałów budowlanych, jakie są na rynku, gdzie za każdym razem często wychodzi tak, zamawiam coś teraz, za tydzień kosztuje już tysiąc więcej, później kolejny tysiąc, później pięćset i tak dalej. Czy oszczędność tych, przykładowo w tym przypadku cztery i pół tysiąca, w moim przypadku to było jeszcze więcej, czy to jest warte, żeby kłaść ten grafit i czekać i na to nie wiadomo ile opóźniać inwestycje, tylko dlatego, że chce się ten grafit? No, jestem ciekaw, napiszcie w komentarzach. Ja osobiście uważam yy, tak, że w garażu mam yy, biały styropian zero trzydzieści osiem i nie widziałem sensu w zakupie grafitu, choć jeszcze niedawno byłem przekonany, że ten grafit tutaj będzie. Niestety sytuacja jest na rynku taka, jaka jest. Jeżeli Jeszcze z rok temu, dwa lata temu ta sytuacja była bardzo niewielka. Ta różnica w zakupie były złotówki, czasem nawet gdzieś tam można było trafić w tej samej cenie, aczkolwiek grafit jest zawsze delikatnie droższy. Jest to ok. Możecie, jeśli to jest naprawdę niewielki, niewielki koszt dopłacenia do grafitu, spoko. W tym momencie na pewno tak nie jest, no chyba że ktoś ma jakieś tam jeszcze komuś gdzieś leży i nawet nie wie, że grafit mu zalega. Ale zachęcam sobie nawet na przyszłość. Jak, jak oglądacie to, nie wiem, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, to przeliczcie sobie to, jak wygląda to w, na ten moment, albo jak wygląda w waszym przypadku. Jeżeli chcecie mieć, dać sobie cieplej w domu niż dwadzieścia jeden i pół, to sobie podstawcie wyższą temperaturę, jeśli macie inną tę powierzchnię ocieplenia, tak także. I zobaczycie, może w waszym przypadku będzie to inwestycja, gdzie będzie tylko tysiąc złotych do dopłacenia. Wtedy jakby no, to, że ona się rozłoży, ta inwestycja na trzydzieści lat, no to może nie będzie to aż tak bardzo istotne. Można było ten, można będzie ten tysiąc dołożyć, no ale pięć tysięcy prawie, czy cztery i pół, czy nawet więcej w większych budynkach, to już jest moim zdaniem gra warta świeczki, którą warto, e, warto przemyśleć. I tyle. Słuchajcie, e, tego mi nikt nie powiedział, ja tej, tej informacji szukałem. Każdy z handlowców wam powie, grafit lepszy. Ale ja znalazłem takiego, co powiedział, że słuchaj, nie czekaj na grafit, bo nie ma, kup biały, bo to. I to zacząłem drążyć temat. Tych informacji nie znajdziemy w internecie. Oczywiście te wzory gdzieś tam się pojawiają, ale takie porównanie będzie złe, no bo wiadomo, że dla producentów żaden murator tu nie napisze, że to jest taki jest lepszy albo taki jest gorszy, tylko będzie, wszędzie będzie sytuacja taka, lepsza lambda, lepsza lambda, stosujcie lepszą lambdę, dwadzieścia dwa centymetry, lepiej dwadzieścia pięć, jeszcze dajcie ocieplenia, bo to się zwróci. Okej, powyżej pewnego momentu, etapu ocieplenia, ponoć już mówią, że piętnaście to jest dużo, dwadzieścia jest nieznacznie lepiej, a już teraz mówią, że więcej niż dwadzieścia to już nie ma żadnego sensu. No i pewnie, pewnie tak jest, żeby ten zysk jest na tyle mały, że jest to nieopłacalne. Moim zdaniem te pięć tysięcy, siedem tysięcy lepiej zainwestować w rekuperator i mieć z tego lepszy odzysk energii. Tam mamy realną tą, ten odzysk energii, świeże powietrze, dużo lepszy komfort wentylacyjny w domu i w ten sposób w tu bym szedł. Więc jak dla mnie grafit jest ok, jeśli kosztuje nie więcej, nie dużo więcej niż biały, ale jeśli zakup jest teraz, tak jak teraz jest utrudniony i cena jest dużo znaczna, różnica cenowa jest większa, biały styropian. Dzięki bardzo i do zobaczenia do następnego.